Niekryty krytyk w Radiu zet.
Pobudeczka. Powiedzcie mi, wiecie, że Beckham ma własnego bloga? Nie, nie chodzi o tego piłkarza i nie, nie chodzi o byłą spajsetkę Victorię Beckham. To by było za proste. Własnego bloga ma córka Davida i Victorii, czyli Harper Beckham. Dziewczynka jest uznawana za ikonę stylu, a niedawno znalazła się nawet na liście najlepiej ubranych kobiet. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że światowa córka Beckhamów ma dopiero siedem miesięcy. Córka Beckhamów ma bloga w wieku siedmiu miesięcy? O czym może pisać dziecko, które po pierwsze nie potrafi pisać, a po drugie nawet gdyby potrafiło złożyć podmiot z orzeczeniem i dopełnieniem, to jak wyglądałby wpis na takim blogu? Słuchajcie, czytelnicy, zrobiłam bardzo rzadką kubkę. Dzisiaj pośliniłam się bardziej niż zwykle. A może dajcie mi cycka, bo mnie suszy po wczorajszej imprezie? Ech, świat zmierza w kierunku, którego nie potrafię ani przewidzieć, ani zrozumieć. Tak czy siak pamiętajcie, że dla dziecka dwudziestego pierwszego wieku założenie bloga jest tak samo ważne jak założenie pampersa. Miłego dnia życzę. Maciej Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu zet. Niekryty krytyk w Radiu zet.
Pobudeczka. Wiem, że uwielbiacie audycje o zwierzętach, które wydają jakieś dziwne dźwięki, więc mam dla was pytanie. Czy jesteście gotowi na najbardziej wdzięcznie jedzącego kotka w historii jedzących kotków? Proszę bardzo. Ten kotek jest tak wdzięczny za swoje pyszne kocie jedzonko, że mówi mniam, mniam podczas jedzenia. Gdyby ten kot był krytykiem kociego jedzenia, to jego recenzja tego mniamnuśnego żarcia składałaby się z jednego powtarzanego w koło słowa. Z drugiej strony wyobraźcie sobie, że idziecie z tym kotkiem do kina na Zmierzch, a on przez cały film powtarza jedno. Ale gówno, ale gówno, ale gówno, ale gówno. Ostrzegam, że jeśli jeszcze raz trzeba będzie przekonywać nasz rząd, że akta nie ma sensu, to zadzwonię do tego kota. On się nie ugnie i do końca swoich dni będzie powtarzał stop akta, stop akta, stop akta. No chyba że ten wariat zwariowany potrafi mówić tylko mniam, mniam. Wtedy damy mu kitketa i niech spada. Miłego dnia i mniam, mniam, mniam życzy Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu zet. Niekryty krytyk w Radiu zet.
Pobudeczka! Dopiero co słyszeliśmy o rekordowej wygranej w Totka. trzydzieści trzy miliony złotych dla jednego szczęśliwca to absolutny rekord Polski. Super, gratulujemy i w ogóle wyjdź pan za mnie, ale dzisiaj chciałem opowiedzieć wam o ciekawym przypadku w loterii pieniężnej o nazwie El Gordo. Otóż wyobraźcie sobie, że w jednym z hiszpańskich miasteczek w loterii wygrali wszyscy jego mieszkańcy oprócz pana Kostisa Mitsotakisa.
Który po prostu nie kupił losu. Ten pan najwyraźniej nie wierzył, że może wygrać, ale że życie bywa okrutne i ironiczne, a niejednokrotnie okrutnie ironiczne, zwyciężyli wszyscy oprócz Kostisa. Czy to dlatego, że jego nazwisko, Mitsotakis, brzmi zdeczka grecko? Trudno powiedzieć, ale aż się łezka wokół kręci, bo jakbym widział siebie w liceum przy rozdawaniu klasówek z matmy. Kasia pięć, Łukasz trzy, Ania trzy plus i tak dalej, i tak dalej. A na deser Maciek trzy. W sensie trzy punkty na sto. Czy ty też czujesz się czasem tak, że wszystkim dookoła się coś udaje, a tobie nie, bo zamiast grać w loteriach wolisz wziąć sprawy we własne ręce? Nic się nie martw, równowaga zostanie zachowana. Z trzema punktami na sto z klasówki z matmy, prosto z redakcji największej stacji radiowej w Polsce, mówił dla was Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu zet. Niekryty krytyk w Radiu zet.
Pora wstawać! Dzisiaj zabieram was na południe Wielkiej Brytanii, a dokładnie do hrabstwa Sussex, w którym, jak się okazuje, policjanci ścigają samych siebie. Nie jeden policjant drugiego, tylko jeden policjant siebie. Sytuacja jak z komedii. Policjant pod przykrywką kręci się po okolicy, gdzie odnotowano kilka włamań. Jest ubrany oczywiście jak cywil, rozgląda się i węszy niczym Sherlock Holmes w poszukiwaniu włamywacza. Prosi o pomoc centralę, bo mają tam podgląd na kilka kamer miejskiego monitoringu. Chyba mamy podejrzanego, usłyszał w słuchawce tajniak. Szukał i szukał i szukał i szukał i szukał, aż pół godziny później ktoś z ilorazem inteligencji przewyższającym rozmiar buta zorientował się, o co kaman. Tajniak tajniaczył tak tajniacko, że aż operator podglądu wziął go za podejrzanego, a sam tajniak swojej tajniackości odtajnić nie potrafił. No bo jak? A mówię o tym dlatego, bo pierwszy raz słyszę, żeby policjant ścigał sam siebie. Cóż, są takie stworzenia, które gonią własny ogon. Am I right or am I right? Miłego dnia życzę Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu zet. Niekryty krytyk w Radiu zet.
Pawleczka. Pora na podsumowanie tygodnia. Jedziemy. Wasza ulubiona Lady Gaga twierdzi, że nawiedza ją diabeł. Komu jak komu, ale tej piosenkarce wierzę na słowo. W sumie nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że to Lady Gaga nawiedza pana diabła. Agnieszka Orzechowska, czyli polska Angelina Jolie, nagrała nowy singiel, który przenosi język angielski na nieznany dotąd poziom zaawansowania. Angliści z całego świata wciąż badają ten utwór pod kątem kreatywności w wymowie. Komisja Etyki Reklamy ocenzurowała spot o Old Spice'owym przystojniaku. Film podobno poniża normalnych mężczyzn, którzy nie mają czasu na siłownię, bo ciężko pracują na swoją rodzinę. Dotknięci nie poczuli się najwyraźniej tylko nienormalni mężczyźni, którzy w wolnej chwili siedzą na koniu.
Emma Watson, aktorka z majątkiem przekraczającym czterdzieści milionów funtów, sama sobie pierze, gotuje i robi zakupy. Jednym słowem, Emma nie jest ani trendy, ani jazzy, ani avanti. I na koniec mój ulubiony prezenter T V N dwadzieścia cztery, czyli Jarosław Kuźniar, który obiecał, że odejdzie z pracy, jeśli zażąda tego tysiąc osób. Jarek, to ty nie wiesz, że ludzie w internecie zrobią ci na złość tylko po to, żeby zobaczyć, co się stanie? To na dzisiaj tyle. Miłego dnia i jeszcze milszego siedzenia na koniu życzę Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu zet.